Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy tą przepiękną przypowieść o dobrym Samarytaninie. Biskup Sheen, kiedy komentował ten fragment ewangeliczny, zaczął od, od, od pytania, dlaczego kapłan i lewita zostawili tego ubogiego. Ponieważ, jak mówi biskup Sheen, i tak już nic biedny nie miał, więc go zostawili. Ale w tej y, niby anegdocie kryje się pewna prawda, dlatego że Samarytanin, który wie, że ten biedny, poturbowany człowiek nic nie może mu dać, tak naprawdę zyskuje, troszcząc się o tego, który nie może mu dać nic z, ma- z rzeczy materialnych. Co więcej, Samarytanin musi jeszcze dołożyć do jego leczenia, zatroszczyć się o niego, staje się darczyńcą dla tego Samarytanina. Ale dlaczego? Dlatego, że go znie, nie zniewoliły wszystkie przepisy religijne. Zobaczcie, że kapłan i lewita byli zobowiązani przepisami religijnymi, różnymi przepisami dotyczącymi czystości, nieczystości. Ten wpół umarły wygląda jak umarły, dlatego Żyd, który dotyka się zmarłych, staje się nieczysty.
I to jest to, co nam niestety w życiu grozi, że bardzo często przepisy religijne są ważniejsze niż człowiek, niż chociażby wpółumierający człowiek. Dlatego też to jest przypowieść, która ma nas leczyć. Samarytanin był wolny od tego, zajął się człowiekiem, ponieważ zobaczył człowieka, biednego, ubogiego, sponiewieranego. To jest bardzo ważna Ewangelia, dlatego że dzisiaj także dotyczy to, to nas. Każdy z nas ma pewnie takie doświadczenie, że obojętnie mijaliśmy niekoniecznie wpółumarłego człowieka, ale jakiegokolwiek człowieka ubogiego. A ile razy, kiedy idziesz drogą, zatrzymujesz się przy tym człowieku, rozmawiasz z nim, nawet jak mu coś kupisz, ale zamienisz z nim parę zdań, to te relacje stają się zupełnie inne. Ten bezprzedmiotowy mężczyzna czy kobieta, żebrający na ulicy, staje się wartościowy w twoich oczach, a przez to ty sam dla siebie stajesz się wartościowy. Przecież zobaczcie, że ci ubodzy także mieli swoje plany, marzenia, urodzili się w jakiejś rodzinie, mieli swoje plany i ambicje i sytuacje życiowe przeróżne, bardzo mocno skomplikowane, ale także i na własną prośbę sprawiły, że ten człowiek znalazł się na ulicy. Dlatego dzisiaj ta przypowieść mówi o prawdziwej miłości, żebyśmy nie stawiali przepisów religijnych nad człowieka, żeby liczył się człowiek, a nie przepis. Niech dobry Bóg nam błogosławi.